Co to jest? Czy to naprawdę moje ciasto? Nie martw się, moje jest równie malutkie. Na razie niezbyt podoba mi się to wyzwanie. Zobaczmy, co dostanę do dekoracji.
O, kolorowa Nutella. Niezły ruch. Mój nastrój zaczyna się poprawiać. Monika, spójrz tylko, ile jest słoików. Nie wiem, od którego zacząć. Wszystkie są takie jasne i piękne. O, myślę, że wybiorę żółtą Nutellę. Obawiam się, że będę potrzebować lupy, aby coś narysować. Bez niej nie widać mojego ciasta. Idzie mi świetnie. Zobacz, jak pięknie to wychodzi.
Myślę, że muszę dodać więcej kolorów. Wkręciłem się w to. To taki fajny pomysł. Piękne, ale ledwo widzę wzór. Spójrz bliżej, Moniko. Na pewno nie pożałujesz. To prawdziwe arcydzieło. Myślę, że wygląda bardzo, bardzo uroczo. Zrobiłam to. Teraz twoja kolej.
Już kręcę kołem. Żelkowe oczy są świetne. Mam takie szczęście. Wow, jakie ogromne oko! Nie spodziewałam się tego. Spójrz, Suzy. Wygląda zabawnie, prawda? Cóż! Czas położyć to na moim cieście. Rozkruszyłam to. Nie martw się, Moniko. Następnym razem na pewno pójdzie lepiej. O, spróbuję poprawić sobie nastrój jedząc. Nieźle, ale nadal jestem zdenerwowany. Biedactwo. Trzymaj się.
Głupie żelkowe oko. Wszystko psuje. M- Monika, musisz się przygotować i wziąć w garść. Poczekaj chwilę. Proszę, trzymaj to.
Dziękuję, Suzy. Mogłabym to wykorzystać. Chcę zobaczyć, jak wyglądam.
Proszę bardzo. W końcu udało mi się ją uspokoić. Teraz mogę cieszyć się moim ciastem. Co za koszmar! Mój makijaż jest cały zniszczony. Muszę dodać więcej pudru.
Tylko nie to. Mam ochotę kichnąć. O nie! Zdmuchnęłam moje urocze ciasto. I to wszystko przez ciebie, Moniko. Nie mam już deseru. Co za epicka porażka. To najgorszy dzień mojego życia.
Przepraszam. Nie chciałam. A gdzie są nasze ciasta? Może najpierw musimy zakręcić kołem. Ty zacznij. Spróbujmy.
Wow, a mam KitKata! Teraz nawet nie potrzebujesz ciasta do tego. No i gdzie jest? O, tyle batoników! Nie mogę ich nawet wszystkich policzyć. To cała wieża tutaj.
Monika, ale masz szczęście. Teraz ja kręcę. M and M's? Wow, oboje mamy coś fajnego. Chcę dostać moje cukierki. O, wow, nie spodziewałem się tego. Ale gdzie są nasze ciasta? Wciąż ich tu nie ma.
Słyszysz to? Wow, co za ogromne ciasto! Uszczypnij mnie, Moniko. Chyba śnie. Naprawdę tak to wygląda, prawda? Ten tort wygląda pysznie. Zarezerwuję sobie pierwszeństwo w dekorowaniu. Zacznę od tego batona. Ale wszystko inne się przewróci. Chociaż to było całkiem imponujące. Wiedziałem, że będziesz zachwycony. Cóż, przejdźmy do rzeczy. Och, czekolada. Jest boska. Nie mogę się oprzeć. Chcę jeść. Cóż, teraz nie mogę przestać. Czekolada zawsze była moją największą słabością. Nie chcę cię rozpraszać, ale muszę przypomnieć, że twoje Kit Katie są do twojego ciasta. Wiesz, jak zepsuć mi zabawę, Suzy. Dobra, jak mówisz. Już układam batony na moim cieście. A wiesz co? Wyszły świetnie. Jestem pewna, że na pewno mi się spodoba. Spójrz, jak starannie batony są układane jeden po drugim. Wygląda idealnie. Myślę, że mijam się z powołaniem jako piekarz. To naprawdę świetne, Monika. Dobra robota. Teraz moja kolej. Zrobię mój tort jeszcze piękniejszym, a kolorowe cukierki mi w tym pomogą. Po prostu je posypię i gotowe. Och,
Spójrz, mój tort zmienia się na naszych oczach. Teraz wygląda jeszcze lepiej niż wcześniej.
to jest to. To arcydzieło. Wow.
Masz rację. Nie mogę oderwać wzroku. Jest takie czekoladowe i kolorowe. Chyba czas go spróbować. Uzbroiłem się już w widelec i nóż.
Ale całkowicie zapomniałaś o świeczkach. Nie możesz zacząć bez nich. To ciasto to prezent dla mnie. Widzisz, dzisiaj są moje urodziny. Całkowicie o tym zapomniałem. Rozchmurz się. To przecież święto, Moniko. Co się z tobą dzieje? Proszę, weź to. Mam nadzieję, że cię to rozśmieszy.
Tada! Nie potrzebuję tej głupiej rzeczy. Chcę ciasta.
Ale to słusznie należy do mnie. Spójrz, jak pięknie palą się świece. Świece. Dzięki za podpowiedź.
Co się stało? Chcę ją uspokoić z moją mamą. Wygląda na to, że Suzy kończy jeden rok. Proszę, nie płacz, proszę. Pyszne! Teraz na pewno mnie nie powstrzyma przed zjedzeniem całego tortu. Dobrze ci tak, łakomczuchu. Nie potrzebuję już tych świeczek. Interesują mnie tylko cukierki, czekolada i samo ciasto. Wow, te ciasta wyglądają dobrze. Aha, praktycznie już je czuję w ustach. Jestem gotowa, wir. Mm. Co robisz, Suzy? Pospiesz się. Okej, okej, po prostu trochę marzyłam. Dostaję różowy lukier. Super, jestem pewien, że będzie idealnie pasował do tego ciasta.
Wow, to jest zrobione z truskawek. Co za miła niespodzianka. Chcę spróbować. Mmm, bardzo kremowe i słodkie. Gratulacje, to niesamowite. Na pewno. Chcesz spróbować, Moniko? Tak, oczywiście. Bardzo dziękuję. Jesteś najlepsza. To wygląda naprawdę apetycznie. Gotowy? Mogłabym to jeść bez końca. Mam nadzieję, że teraz moja kolej na kręcenie kołem. Żółty czy zielony? Interesujące. Mam nadzieję, że nie jest mniej smaczne niż twoje. No dobrze, gdzie to jest? Z czego jest zrobione twoje, Moniko? Co? Jeszcze nie wiem, ale wygląda ładnie. Wszystko jest gotowe do dekorowania naszych ciast. Zaczynajmy. Narysuję wiele małych kremowych kwiatków. Ja też, więc nasze ciasta będą się uzupełniać. Och, wow. Obie są takie piękne. Już wiem, do czego to zmierza, ale myślę, że czegoś brakuje. Mam pomysł. Musimy się zamienić, aby dokończyć dekorowanie. To genialne. Dzięki temu będą jeszcze piękniejsze i jaśniejsze. Już działa. Nie mogę się nacieszyć tym. Spójrz tylko, jakie ładne są kwiaty. Nie było łatwo, ale udało nam się. Czas na słodką nagrodę za nasze wysiłki. Spróbujmy naszych ciast. Jestem za. Już wziąłem duży kawałek. O mój Boże, takie miękkie. Moje ciasto po prostu rozpływa się w ustach. I moje też. Jest na nim tyle lukru. Pycha. Suzie, coś jest nie tak. Całe moje usta płoną. Moje też. Nie rozumiem. Pali! Co to było? Dlaczego to nagle było takie ostre? Nie jestem pewna, ale może to przez twój lukier. Nigdy nie dowiedzieliśmy się, z czego był zrobiony. Może masz rację. Sprawdźmy. O nie, Moniko, to było wasabi. Teraz jasne, co się stało. Ochyda.
Mm, powinnam była spojrzeć wcześniej.
Jaki piękny kolor. Uwielbiam go. Czy mogę najpierw zakręcić kołem? Twoje życzenie się spełniło. Szczęście naprawdę mi sprzyjało. Dostałem watę cukrową. Super. Mogę się dołączyć? Um, nie. To moja słodkość i dodaję ją do mojego ciasta. Rozciąga się. Wygląda jak pajęczyna. Moim zdaniem ten kolor idealnie pasuje do mojego ciasta.
Przykro mi, Suzie, ale będę musiała nauczyć cię lekcji. Zawsze powinnaś dzielić się z przyjaciółmi. Wyleję wodę na twoją watę cukrową. Cóż, teraz został tylko słodki kałuża. A teraz co? Co się stało? Gdzie jest moja wata cukrowa? Monika, to twoja sprawka. Oddaj mi to. Co ty robisz? Przestań! Wystarczy! Teraz Maria zmoknie. To nie w porządku.
Nie musiałaś dotykać mojej waty cukrowej. Sama tego chciałaś. Dobrze, że wciąż mam jeszcze trochę. Będę dalej dekorować moje śliczne ciasto. Jest po prostu wykwintne. Bardzo mi się podoba. Wata cukrowa jest najlepsza. Nie mogę się jej oprzeć. Prawie gotowe. Tak, wygląda świetnie. Jestem bardzo zazdrosna. Jestem pewna, że smak mnie nie zawiedzie. Waty cukrowej i lukru nic nie przebije w cukrowym niebie. Ten deser jest godny najlepszych cukierni na świecie. Spójrz na siebie, Suzie. Wow, co za ogromne wąsy. Najlepsze jest to, że są słodkie i mogę je zjeść. Prawie zapomniałem o moim cieście. Jest jeszcze tyle do zjedzenia. Będę przejedzony. Dałabym wszystko, żeby być tobą teraz. Śnij ile chcesz, Moniko, ale przepraszam. Tym razem to na pewno się nie wydarzy. A nie mogę tu po prostu siedzieć i patrzeć, jak jesz. Uch, tak trudno oddychać. Mój żołądek jest pełny. Cieszę się, że w końcu skończyłaś. Teraz moja kolej. Hurra! Dostaję posypkę i oto są. Tak!
Dlaczego czekać, żeby spróbować? Jestem pewna, że są fantastyczne. Och tak, takie słodkie. Muszę posypać całe ciasto posypką, a wtedy będzie doskonałe. Robię to! Jestem taka utalentowana.
Może czas przestać. Twojego ciasta już nie widać. O, posypka! Mogę też spróbować.
Ach, to jest wspaniałe! Wygląda o wiele ładniej niż twój tort, Suzie. Tak! Nie mogę się doczekać, żeby go spróbować. O rany, ciasto rozpływa się w ustach jak słodka chmurka, a polewa tak pięknie chrupie. To nazywam równowagą smaków. Nie da się przestać.
Tak, widzę, że jesteś szczęśliwy. Nie miałbym nic przeciwko spróbowaniu tego. No jasne, częstuj się. A.
Co jest grane? Przez ciebie cała moja twarz jest pokryta lukrem. Nie zamierzam tego znosić, Moniko. Musimy zorganizować bitwę na jedzenie. Co zrobiłaś? To było przesadzone. Mój Boże! Cóż, myślę, że to była świetna zabawa. Swoją drogą, różowy ci pasuje.
Mam dla was bardzo proste zadanie. Musicie przygotować jajka sadzone. Nie macie nic trudniejszego. Spokojnie, to będzie arcydzieło. Ej, babciu, przestań spać. Challenge się zaczął, musimy usmażyć jajka. Jajka? Dziękuję, wnuczku. Dobra, czas zaczynać. Mary, ja też potrzebuję oleju. Oczywiście, czym są jajka bez oleju? Dlaczego nic nie leci, głupia butelka? Yy, okej, trochę dużo, ale nie szkodzi. Ted, no teraz musisz wziąć jajko i rozbić na patelnię. To bardzo proste. A, no, rzeczywiście, nie ma nic prostszego. A ja! A ja!
Ups.
No, prawie ci się udało. Co za nieudacznicy. Zdecydowanie mogę ich pokonać. Gotowanie mam we krwi. Jajka sadzone to prościzna. Zrobię coś fajniejszego. Najpierw trzeba oddzielić żółtka od białek. Następnie porządnie ubijamy białka aż do sztywnej piany. Otrzymamy białą, puszystą masę. Po co ona to robi? Nie mam pojęcia. Wychodzi świetnie. Teraz trzeba wymieszać żółtka i wylać na patelnię. Patrzcie i uczcie się. To jakiś dziwny sposób. Dlaczego trzeba było oddzielać żółtka od białek? Bo tak właśnie można zmienić jajka sadzone w coś bardziej wyrafinowanego. Zobaczcie, jak szlachetnie wygląda moje danie. To przecież rewelacja. No rzeczywiście, ale mnie wystarczy tylko sól i pieprz, żeby moje jajko smakowało lepiej. Ted, co się z tobą dzieje? Gorąco, dlaczego to tak syczy? Co to się dzieje? Pomocy, te jajka chcą mnie zabić! Może najwyższy czas wyłączyć kuchenkę. Wszystko przypaliłeś. Yy, nieprawda, tak właśnie miało być. Yy, zwłaszcza, że z łatwością poprawię wygląd i tak już pysznych jajek yy, kleksem zbitej śmietany. Właśnie tak. No i co, wygląda super!
Ja też jestem gotowa. Wow, Mary, wyszło ci coś wyjątkowego. To takie niezwykłe. Ręce precz, to kulinarne arcydzieło. Kate, no to wybór należy do ciebie. Nawet nie wiem, od czego zacząć. Co to jest to czarne z białym kremem? Nie mogę tego nawet pokroić. A jajko w środku wygląda bardzo ładnie i apetycznie. Muszę spróbować. Mmm, pyszne! To jest dokładnie to, czego chciałam. Ciekawe, jakie danie znajduje się na trzecim talerzu. Wygląda jakoś dziwnie. Dobra, zaryzykuję. Smakuje całkiem nieźle. Mimo wszystko i tak wolę najzwyklejsze, ale wciąż bardzo smaczne jajko sadzone. Babciu, wygrywasz! Kocham cię! Babcia wygrała! Załatwiłam was! W tej rundzie będziecie musieli poczęstować mnie pysznym burgerem. Znowu jakieś proste zadanie. E, nic o nich nie wiem. A ja uwielbiam burgery, pod warunkiem, że sam nie będę musiał go jeść. E, czas zacząć. Dobra, no to mam wygraną w kieszeni. Ej, to mój pomidor. Nie możesz go tak po prostu zabrać. Moją wnuczkę czeka nie tylko pyszny, ale i zdrowy burger. Kotlet mi się nie przyda. Jest bardzo szkodliwa. Nie bardziej niż ty. Najważniejsze to gotować z miłością, wtedy burger będzie nie tylko zdrowy, ale i pyszny. Rozłożymy pomidora, ogórek, cebulę i sałatę i gotowe. No to właśnie rozumiem przez zdrowe odżywianie, nie to co wasze paskudztwa. Nawet kozy na łące nie zjadłyby tyle trawy. A ty zaproponujesz to swojej wnuczce? Czym jest burger bez kotleta? To przecież najważniejsza rzecz. Ale trzeba też pamiętać o serze i sosie. Ach, już mi ślinka leci na sam widok. Aha, głupia cebula! Kto w ogóle wpadł na pomysł, żeby dodawać je do burgerów? Mam to gdzieś, nie będę niczego robił. Nie denerwuj się, lepiej zjedz tabliczkę czekolady. Tabliczka czekolady? Tak, to świetny pomysł. Po co robić zwykłego burgera, skoro można zrobić go na słodko? Czekoladowo.
Wychodzi naprawdę fajnie. Pozostaje tylko włożyć do środka jeszcze więcej czekolady. Jestem pewny, że Kate będzie zachwycona. To najfajniejszy burger, jaki kiedykolwiek widzieliście. A wisienką na torcie będzie syrop czekoladowy, który nada burgerowi apetyczny wygląd. Ekstra! Wow! Nigdy nie widziałam czekoladowego burgera. Myślę, że będzie pyszny. No rewelacja! Ale zobaczmy, co mamy dalej. Stop, a gdzie jest kotlet? Co ja jestem, koza z łąki? Nie no, to smakuje zbyt zdrowo. Ten burger nie wywołał u mnie pozytywnych odczuć. Został jeszcze trzeci kandydat. Ten burger wygląda o wiele lepiej. Mmm, pyszności! W sam raz na obfity obiad. Ale którego burgera wybrać? Na słodko czy na słono? O tak! Jednak słodki podoba mi się najbardziej. Jest taki oryginalny. Yes! Wygrałem! Co tym razem będziemy gotować? Chcę naleśniki. Dawno ich nie jadłam. No to teraz was załatwię. Co? Macie przechlapane. Naleśniki? Yy, nie wiem, jak je przygotować. Co mam robić? Yy, no dobra, zaczynamy. Moją jedyną szansą jest podglądanie, jak inni gotują. Aha, czyli trzeba zacząć od mleka. Nadszedł czas na jajka. A teraz trzeba dodać mąkę i dobrze ubić. To tak na wypadek, gdybyście wszyscy zapomnieli. Lepiej zapisujcie. Kochanie, jestem babcią, nie zapominam o niczym i nie potrzebuję tych twoich śmiesznych wskazówek. Co ja mam robić? Chyba będę musiał ograniczyć się do widelca. No dobra, lepsze to niż nic. Wyszła jakaś paskudna papka. Ted, patrz i ucz się. Naleśniki babci są najsmaczniejsze. No pięknie, myślę, że będą bardzo smaczne. Rewelacja. Mary, co ty robisz? Chcę, żeby naleśniki wyglądały fajnie. Jeśli będą kolorowe, to pozostawią po sobie znacznie lepsze wrażenie. Będę musiała cię rozczarować, babciu. Już przegrałaś. A jeśli dodatkowo naleśniki mają nietypowy kształt? No to na pewno was załatwię. Ale jestem geniuszem.
Zrobię naleśnika nie tylko w niezwykłym kształcie. Zrobię portret Kate. Na pewno jej się spodoba. A co ja mam robić? Mam całkowicie pustą patelnię. Może wyleję to wszystko i coś z tego wyjdzie? Kate, spójrz, jakie to piękne. Powinnaś spróbować moich naleśników, są smaczniejsze. Ojej, coś tu się pali. To przecież mój naleśnik. Kurczę. Co za smród. Ja, ja też już skończyłem. Wszystkie naleśniki wyglądają wspaniale, ale pierwszym, którego chcę spróbować, jest ta piękność w środku. Myślę, że ta dziewczyna jest bardzo podobna do mnie. Jeszcze nigdy nie widziałam swojego portretu na naleśniku. Smakuje niesamowicie. Rewelacja. Ale ten spalony kawałek nie wygląda apetycznie. Chyba nawet nie będę go próbować. Zostały tylko naleśniki z trzeciego talerza. Mmm, palce lizać. To zdecydowanie najsmaczniejsze naleśniki ze wszystkich. Babciu, wygrywasz. Super! Hurra, wiedziałam, wnuczko, świetnie sobie poradziłaś. Hmm, zaraz wam pokażę. A masz! I jeszcze!